Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Mam na imię Łukasz i dzisiaj pokażę Wam kratkę malarską, malarską marki Proline. Jest to niezawodny przyrząd, który pomoże Wam w każdym malowaniu. Jest to coś, co naprawdę jest bardzo często niedoceniane, a pozwoli Wam nie tylko zaoszczędzić farbę, równo pokryć ścianę podczas malowania, ale jednocześnie pozwoli Wam też uniknąć zbyt dużego sprzątania. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy korzystacie z samej tylko kuwety, w której mamy farbę, bierzemy wałek, wyciskamy wałek, no to jest ryzyko, że albo zbyt dużo farby wyciśniemy i będziemy musieli dużo częściej wałek moczyć, albo z kolei, jeżeli zbyt nie, mało dokładnie wyciśniemy farbę na kuwecie, no to ta farba będzie chlapała, będziemy mieli zaraz całe pochlapane ręce. Natomiast w momencie, kiedy używamy tej kratki, przyciskamy kratkę, e, kratką wałek, to automatycznie ta część farby, która opiera się nam o kratkę, jest wyciśnięta, natomiast pozostałe elementy na wałku zostają, że tak powiem, nasączone tą farbą. Dzięki czemu jesteśmy w bardzo łatwy sposób w stanie dobrać idealnie ilość farby do wałka, tak aby nie chlapała, ale jednocześnie abyśmy świetnie mogli pomalować ścianę dużo szybciej. Więc tak jak widzicie, marka Proline oferuje ogromną gamę różnych produktów. Jeżeli pierwsi chcecie poznać nadchodzące nowości, zasubskrybujcie nasz kanał i do, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!